Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dawno nie było żadnego testu kebaba z Ostrowca, także dzisiaj sobie przetestujemy. A mianowicie Duet Kebab ma całkiem dobre opinie. Znajduje się na ulicy jedenastego listopada, także my sobie po niego jedziemy. No i zobaczymy, czy będzie dobry. Także ja sobie jadę i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, nasz kebab z Duet Kebab jest już gotowy po około pięciu minutach, także bardzo krótki czas. Wziąłem sobie mały w bułce za dwanaście pięćdziesiąt, a zobaczcie, jaki wielki. No naprawdę jestem yy, pełen podziwu, że mały, a taki wielki. Yy, na minus parking, bo nie ma tam gdzie zaparkować za bardzo. No i lokalik malutki, trzy chyba stoliki tylko. Także, no i plus jeszcze te zewnętrzne. Także lokalik mały. No ale zobaczymy sam smak kebaba, jak on smakuje. E, tutaj Wam rzucę e, cennik, e, ile tam co kosztuje. A my już e, sobie spróbujemy. I widzimy, no, wziąłem sobie sos mieszany, mięso mieszane. E, tutaj widzimy pomidory, cebula, ogórek. To jest mięso wołowe. I widzimy dosyć sporo tego mięsa, ale jeszcze chyba więcej tutaj warzyw, z tego co widzę. No i próbujemy, zobaczymy, czy to świeże. Dobre są opinie o tym kebabie ogólnie. Pierwszy gryz, tutaj widzimy yy, pomidorek. Mm. Ostrość taka ok. Wziąłem sobie właśnie yy, mieszane sosy, a takie dosyć pikantne. Ja pierwszy rzut. Mm. No powiem Wam, że zapowiada się całkiem, całkiem dobrze. Zobaczcie tą bułkę. Cieniutka, przypieczona. Mm. Spróbuję sobie troszeczkę go ujeść. No i dam Wam opinię, na ile oceniam tego kebaba. A jak na razie zapowiada się dobrze. Dobra, moi drodzy, ja już jestem w końcówce mojego kebaba. Więcej już nie mogę, także zostawię sobie go na później. No i minusy. Zaczniemy sobie od minusów. To zauważyłem, że dosyć tłuste jest kawałki mięsa z kurczaka. Niestety trafiły mi się niektóre takie tłuste. No i moim zdaniem to mięso wołowe to nie powinno być takich wielkich kawałków, jak tutaj widzimy, takie długie kawałki. No moim zdaniem to powinno być pocięte, a nie takie wielkie. No obrzydliwie to wygląda.
No ale reszta dosyć świeże składniki, tutaj chrupiąca bułka, dosyć pikantny, no i przede wszystkim e, najecie się nim, nawet taki e, duży chłop jak ja, dziewięćdziesiąt kilo prawie, e, nie może sobie z nim poradzić na raz, także no idzie się nim najeść, że wam na cały dzień starczy. E, także tyle. Możecie napisać, czy, e, czy wam smakował z tego lokalu e, ten kebab, jakiego wy polecacie kebaba w Ostrowcu. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!